W tym roku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagra po raz dwudziesty dziewiąty. Finał WOŚP odbędzie się w ostatnią niedzielę miesiąca trzydziestego pierwszego stycznia. Jednak już teraz można wesprzeć akcję dobrowolnymi wpłatami. Są w naszym mieście ustawione stacjonarne puszki. W Miejskim Centrum Kultury, w Muzeum Orła Białego, na stacji benzynowej Moja przy ulicy Ekonomii, w Urzędzie Miasta, w Starostwie Powiatowym, w Zakładzie Kosmetycznym przy ulicy Krasińskiego vis-a-vis domu, domu handlowego Hermes, w sklepie spożywczym Lewiatan przy ulicy Norwida. Zało- założyliśmy też na Facebooku eskarbonkę, do której bez wychodzenia z domu będzie można wrzucić dobrowolną kwotę na rzecz WOŚP. Podczas tegorocznego WOŚP zbieramy środki dla laryngologii, otolaryngologii i diagnostyki głowy. Jerzy Owsiak nie wyklucza również pomocy szpitalom podczas pandemii koronawirusa. W naszej placówce od dziesiątków lat działa sztab WOŚP, którego szefem i założycielem jest Rafał Kamiński.
Tak, nasz sztab działa już dwadzieścia jeden lat, to będzie już nasz dwudziesty drugi finał w tym roku. W sumie przez dwadzieścia jeden lat nasz sztab wpłacił kwotę sześćset sześćdziesiąt tysięcy złotych. W zeszłym roku mieliśmy rekord przy małej liczbie wolontariuszy, bo było ich około stu siedemdziesięciu, mieliśmy prawie kwotę osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, z czego nasz szpital powiatowy przez tyle lat otrzymał sprzęt o wartości dwa miliony sto siedemdziesiąt tysięcy, a ostatnio z powodu COVID dziewiętnaście otrzymał łóżka o wartości blisko sto pięćdziesiąt cztery tysiące złotych.
Miejskie Centrum Kultury przygotowało licytację online z gadżetami WOŚP i różnymi atrakcyjnymi przedmiotami podarowanymi przez firmy i ludzi dobrej woli. Cały czas spływają do nas dary, które sukcesywnie dołączamy do naszej licytacji. Akcja już ruszyła czwartego stycznia i można z niej korzystać aż do trzydziestego pierwszego stycznia. W imieniu prezydenta miasta Konrada Kryniga i organizatorów serdecznie zapraszamy do udziału. Zagrajcie z nami w dwudziestym dziewiątym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Liczymy, że otworzycie serca i portfele i zagracie z nami. Grajmy z radością i wygrywajmy.